Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Piotrek. I dzisiaj przyszedł ten wiekopomny moment, w którym porozmawiamy sobie na temat nowego MacBooka Pro 14-calowego z procesorem M1 Pro i porównamy go ze starym moim MacBookiem Air z procesorem M1. Strasznie długi wstęp, ale tak, dla niecierpliwych, bo wiem, że to lubicie, krótka informacja, czy który komputer jest lepszy <laughs> moim zdaniem. Zdecydowanie jest to M1 Pro, czyli 14 i zdecydowanie warto było zmienić właśnie Aira na wersję Pro z procesorem M1 Pro. A o tym dlaczego? To zapraszam do filmu. Możecie w ogóle zobaczyć trochę inny setup. Tu jest w ogóle drugie miejsce, bo już nie pracuję tutaj sam, ale to myślę, że na kiedy indziej, żebyście zobaczyli całą tą przestrzeń. To nadal jest trochę work in progress, ale jakby wszystko powoli do przodu, natomiast bardzo chętnie się pochwalę, jak to tutaj wygląda. Więc tak tylko mówię, żebyście się nie zdziwili. Więc zacznijmy może od tego, co najbardziej was interesowało, czyli odnośnie czasów renderów, eksportu zdjęć, ogólnej pracy, responsywności timeline'u. W tle będziecie mieli kilka nagrań zarówno z renderu z filmów, jak i eksportu zdjęć, jak i responsywności timeline'u. Ja mam też kilka notatek odnośnie tego, jak faktycznie to wygląda, jeśli chodzi o jakby konkretne wyniki, jakieś takie bullet pointy, więc może po prostu przejdźmy do tematu. Zacznijmy od razu od tego, co dla mnie było w zasadzie najważniejsze, czyli od czasu renderu. Ja jakby ten komputer chciałem kupić ze względu na to, żeby przyspieszył mój workflow, żeby trochę wygodniej mi się pracowało, żeby szybciej mi się pracowało. I ten komputer spełnił to, znaczy jakby spełnił swoje założenia. Więc jeśli chodzi o eksport, zacznijmy od na razie 1080p, tutaj jest trochę większa różnica. Jeśli chodzi o timeline, w sensie to są pliki 4K, bo to był film, który nagrywałem ostatnio, czyli z A7 IV, nagrywany w 4K w 10 bitach w 4:2:2, w 25 klatkach na sekundę. Eksport tego filmu do rozdzielczości 1080p na timeline 1080p w DaVinci Resolve 18, dlatego że ja z tego programu korzystam. Na MacBooku Air było to 2 minuty 32 sekundy, natomiast na MacBooku Pro była to minuta 31 sekund. Film trwał około 9 minut, 8-9 minut, tak jak sami widzieliście. Stwierdziłem, że to będzie najlepszy przykład tego, co aktualnie się dzieje, żeby nie pokazywać jakichś starych projektów, tylko na tym, co aktualnie robię, sprzętem, którym najczęściej pracuję aktualnie. Jeśli chodzi o 4K, o eksport do 4K, tutaj już nie ma takiej różnicy, dlatego że MacBook Air wyeksportował ten film w 5 minut i 8 sekund, natomiast MacBook Pro w 4 minuty 23 sekundy.
Próby powtarzałem dwu bądź trzykrotnie, w każdym wypadku praktycznie to był dokładnie ten sam czas co do sekundy, więc możemy założyć, że jakby jest ta powtarzalność. Komputery oba były wpięte do ładowarki, więc to nie było tak, że MacBook Air był na przykład na baterii, a MacBook Pro nie, albo odwrotnie. Jakby tutaj ten performance wynikał jakby też z zasilania sieciowego. W przyszłości na pewno sprawdzę, jak to wygląda na plikach pocketowych. One są dużo cięższe, więc dużo bardziej angażują sam sprzęt. Natomiast chciałem pokazać to, na czym aktualnie pracuję najwięcej, czyli właśnie na plikach H264, właśnie 10 bit 422. Jeśli chodzi o responsywność timeline'u, zarówno w 4K, jak i w 1080p, zauważyłem, że MacBook Pro nie ma tych problemów, które miał MacBook Air. To znaczy, że szczególnie po dłuższym czasie ten timeline zaczynał, w sensie sama responsywność timeline'u była w miarę ok, bo Resolve jest dobrze zoptymalizowany, natomiast większym problemem było to, że kiedy chciałem puścić playback, to na MacBooku Air trwało to chwilę dłużej, jeśli chodzi o załadowanie klatki i odtworzenie jej, niż na MacBooku Pro. Nieważne po jakim czasie. Ja ten komputer użytkuję już praktycznie 2 tygodnie, więc mam mniej więcej jakby obycie z tym, co on jest w stanie zrobić, jakiego performance'u mogę się od niego spodziewać, więc czuję ewidentnie, że pracuje się wygodniej, pracuje się szybciej, dużo rzeczy otwiera się szybciej jakby i nie trzeba tyle czekać, jeśli chodzi o same czasy ładowania czy jakby przetwarzania czegoś przez komputer. Dobrze, powiedzmy sobie może o eksporcie zdjęć, bo to też Was bardzo interesowało. Jako próbkę wziąłem z 299 zdjęć z mojej ostatniej sesji z nieruchomości. Dlatego, że są to zdjęcia nieprzebrane, więc jest ich większa ilość i zauważyłem, że przy eksporcie mniejszej ilości te różnice nie są aż tak znaczące, natomiast zazwyczaj tak eksportujemy około 50, 100, 200 zdjęć i wtedy faktycznie jakby widać to zmęczenie, że procesor trochę nie wyrabia, że przydałoby mu się trochę więcej mocy. Są to zdjęcia surowe z A7 IV. Jeśli chodzi o eksport na MacBooku Air, trwało to około 10 minut i 30 sekund. Nie ma tragedii, mogło być lepiej, ale jakby przywykłem do tego wcześniej, więc jakby nie robiło mi to dużego problemu. Natomiast dopiero po załadowaniu dokładnie tych samych zdjęć z dysku SSD, bo pragnę nadmienić, że wszystkie eksporty i wszystko było robione z tego samego dysku, czyli z Samsunga T5, to dopiero właśnie przy MacBooku Pro zobaczyłem, jak ogromna to jest różnica, dlatego że ta sama paczka zdjęć wyeksportowała się w 5 minut i 30 sekund, czyli prawie 2 razy szybciej. I tutaj robi to ogromną różnicę, w szczególności kiedy ktoś pracuje na zdjęciach, kiedy ktoś na przykład musi zrobić pierwszą wersję jakichś low-resowych dla klienta do wybrania, więc tutaj widzimy przy tej próbce niecałych 300 zdjęć, widzimy skrócenie czasu eksportu tych zdjęć o połowę, co faktycznie może mieć znaczenie, bo to znaczy, że przy długotrwałym obciążeniu komputera jednak To, że ten komputer ma wentylator, to, że mamy mocniejszy procesor, ma faktycznie znaczenie, jeśli chodzi o jakby stricte performance całego sprzętu. Także ja jestem, jeśli chodzi o performance taki do mojego workflow, czyli właśnie zdjęcia, i ja jestem bardzo zadowolony. Natomiast pomówmy sobie jeszcze o kilku innych rzeczach związanych z tymi komputerami. Jeśli chodzi o temperatury, bo to też jest coś, co was interesowało. MacBook Air w idlu, czyli w spoczynku, w takim przeglądaniu internetu bez żadnego loadu ani niczego takiego, utrzymywał około 35 do 45 stopni, co jest świetnym wynikiem. Natomiast MacBook Pro to jest okolice 40 do 45, 47 stopni Celsjusza z wyłączonymi wentylatorami, co warto nadmienić. W ogóle mi się zdarzyło chyba dwa razy, żeby ten komputer włączył faktycznie wentylatory, co nadal nie sprawiało, że był jakkolwiek słyszalny. Ja specjalnie się przysłuchiwałem, żeby się dowiedzieć, czy to faktycznie słychać i jakby zupełnie tego nie słychać, bo jakby używając programu, z którego korzystam, widzę, jaka prędkość wentylatorów jest, jeśli są włączone. Tam było chyba 1200 czy 1500 obrotów na minutę, więc nie jakoś dużo. I wentylatory były zupełnie niesłyszalne, to NAS, który stoi tutaj obok, jest zdecydowanie głośniejszy, nawet jeśli dyski są wyłączone, niż ten komputer. Nie słyszałem jeszcze, żeby się rozkręcił. Możliwe, że jeśli rzuciłbym mu jakiś taki naprawdę mocny task do zrobienia, to wtedy by się rozkręcił, albo w lato, kiedy będzie tu 30 stopni. Wtedy możliwe, że tak, natomiast na chwilę obecną nie widzę żadnego problemu, jeśli o to chodzi. Tutaj trzeba też nadmienić, że ekran, jaki jest w tym MacBooku, to jest ProMotion, czyli 120 Hz, 10-bitowy mini LED. I jeśli już mówimy o ekranie, to ekran jest świetny. Tak jak mówiłem, 120 Hz, ja nigdy nie miałem jakby więcej niż 60 czy 70 Hz na ekranie i nie jest to game changer dla mnie, w sensie nie jest to coś, bez czego nie mógłbym żyć. Natomiast fajnie, że jest, super, że ma 10 bitów, ponieważ do kolorowania, czy do obróbki zdjęć, czy do pracy z jakąkolwiek grafiką mamy pewność, że ekran ma dobre kolory. Szczerze, ja swój monitor graficzny, jaki mam, kalibrowałem kalibratorem i wychodziły mi jakieś strasznie dziwne rzeczy. I w końcu po chyba 10 próbach, to już wcześniej, ale to z poprzednim MacBookiem, poddałem się i po prostu skalibrowałem go, zbliżyłem go jak najbardziej się da do ekranu właśnie w MacBooku i uważam, że to jest świetny monitor referencyjny, jeśli chodzi właśnie o reprodukcję kolorów, czy do montażu, czy właśnie do obróbki zdjęć. Mamy pewność, że te kolory są takie, jakie są, takie jak być powinny i w razie czego, jeśli ktoś by miał jakiś rozjechany monitor, możecie pojechać z tym komputerem i pokazać, że tak te kolory wyglądają naprawdę, a nie jak gdzieś na monitorze z marketu za 100 zł. Dobrze, bo jakby dużo rzeczy, dużo rzeczy. Cena. Nie możemy tutaj nie poruszyć ceny prawie 12 tysięcy złotych, jakie ten komputer kosztuje. W szczególności, że niedawno ceny jeszcze bardziej poszły w górę i w szczególności, że niedługo podobno mają być nowe MacBooki.
To, co też niektórzy mówili w komentarzach, że po co teraz, skoro za chwilę będą nowe. Po to, że jeśli potrzeba sprzętu w tym momencie, to nie będę czekał kolejnych 2, 3, 4, 5, 6 miesięcy na kolejny model, który prawdopodobnie będzie droższy i nie wiadomo w ogóle, czy będzie i nie wiadomo, co będzie oferował. Więc ja się zdecydowałem na zakup teraz, nie za kilka miesięcy, właśnie jeśli chodzi o potrzebę tego, że potrzebowałem mieć sprzęt teraz. Czy żałuję, czy uważam, że ta cena jest warta tego sprzętu? Uważam, że te 12 tysięcy to jest ogromna kwota. Nie oszukujmy się, to jest ogromna kwota, to jest jakby samochód można za to kupić, lepszy bądź gorszy, natomiast dobra, za 2000 można kupić samochód, to nie jest dobry przykład. 12 tysięcy to jest ogromna kwota, szczególnie jeśli chodzi o komputer. Natomiast ja nie żałuję wydania tych pieniędzy, dlatego że widzę, że ten komputer zdecydowanie ułatwia mi pracę na co dzień, nawet jeśli nie wykorzystuję w pełni jego możliwości, bo czuję się zabezpieczony na kolejne 2-3 lata, jeśli chodzi o moją pracę, że nie będę za pół roku na przykład narzekał, że o Jezus, ja nie mogę tego zmontować, bo nie mam do tego odpowiedniego sprzętu. To jest wygoda, a za wygodę się płaci. Na szczęście firma wzięła na siebie <laughs> część kosztów, więc tak, więc uważam, że to jest świetny zakup i gdybym miał jeszcze raz zastanowić się nad tym, czy zmienić MacBooka Air na MacBooka Pro, to cały czas bym to zrobił po prostu. Natomiast czy wy powinniście zmieniać jakikolwiek inny komputer na MacBooka Pro, czy w ogóle kupować MacBooka Pro, jeśli nie macie nic innego, to na to musicie odpowiedzieć sobie sami. Ja uważam, że to jest świetny sprzęt i jest to sprzęt dla profesjonalistów. Jeśli chcecie komputer do takich lekkich rzeczy, do obróbki zdjęć, bądź do montażu filmów jakichś takich podstawowych, nie bardzo ciężkie pliki, bardzo długie, dużo color gradingu, to wydaje mi się, że MacBook Air jest nadal świetnym wyborem i nie uważam, że ten komputer jest zły i już nie, jakby nie da się go używać. Uważam, że ten jest po prostu lepszy i do mojej pracy będzie bardziej odpowiedni niż MacBook Air. Także sami musicie odpowiedzieć sobie, wyciągając wnioski z tego filmu, czy warto, czy nie warto. Ja wam dziękuję za dzisiaj. Jeśli coś jeszcze byście chcieli, bo myślę, że ten komputer będę testował cały czas przez kolejne miesiące <laughs> jakby użytkowania. Jeśli będę miał jakieś przemyślenia, to na pewno będę się do was odzywał, <laughs> jeśli o to chodzi. Zrobimy sobie jakieś podsumowanie za kilka miesięcy, jeśli chodzi o to, co faktycznie ten komputer oferuje. Po jakimś dłuższym czasie, czy nadal jestem zadowolony z zakupu. I to by było na tyle, więc napiszcie w komentarzach, który komputer waszym zdaniem jest lepszy do waszej pracy i do waszych zastosowań. Czy wydalibyście 12 tysięcy na laptopa. Także tak, dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, cześć.